Cześć moje zainwestowane. Witam Was w trzecim odcinku serii Inwestowanie od zera z zerowym doświadczeniem. Jako kobieta i obcokrajowiec w Polsce zaczynam swoje pierwsze ruchy w inwestycji i dla mnie to jest bardzo zachwycające. Chcę z Wami tym się podzielić i zaprosić Was robić to razem ze mną. Przypominam, że nie jestem żadnym doradcą, a to są moje pierwsze 3 miesiące doświadczenia w tej dziedzinie jako inwestora. Ale już jestem zachwycona tym procesem. Cała ta seria jest zainspirowana playlistą Zawód Inwestora o inwestowaniu małych kwot. Bardzo polecam Wam tą listę i niektóre inne jego listy, na przykład jak wybierać spółki. A po więcej informacji o mojej liście zapraszam Was do pierwszego odcinku tej serii, a tak tutaj wkrótce opowiem, o co chodzi. Głównie przyjęłam, że każdy miesiąc będę inwestować po 500 zł w 10-letnie obligacje, ale jak mam pieniądze, na przykład z mojego biznesu, coś mi się udało lepiej, to te pieniądze idą na krótsze obligacje 3-letnie. W tym miesiącu też mi coś się udało się uzbierać, także pokażę Wam to dalej. I jeszcze w playliście Zawód Inwestora on wybiera właśnie polskie akcje i dla mnie to bardzo pomocne, bo to odpowiada moim poprzednim wyborom i wybrałam kiedyś Polskę jako swój nowy dom i zainwestowałam w to i czas, i siły i właśnie u Zawód Inwestora jest ta polityka. Dlatego to bardzo lubię i polecam właśnie ten schemat. Co opowiem dzisiaj? Krótko opowiem o tym miesiącu, chociaż nie wiem, czy będzie krótko. Temat tego miesiąca dla mnie był taki zainwestowanie w spółkę albo zainwestowanie w człowieka, czy można to porównać i troszkę wziąć takiego zrozumienia od tej strony. I jeszcze opowiem troszkę o swoich pomysłach i refleksjach. No i na końcu oczywiście pokażę, co kupiłam w tym miesiącu. Ten miesiąc był bardzo, bardzo pracowity, wszystko było jak w ogniu i powiem Wam szczerze, że zniknął mi za 3 sekundy. Jestem zadowolona, ale naprawdę paliło mi się wszystko w rękach, więc powiem szczerze, że nauki było mało, ale udało mi się coś zrobić innego. Udało mi się uzbierać 4000, które pójdą na obligacje 3-letnie, tak jak ja mówiłam. Zbieram monetki, żeby zwiększać kapitał, żeby inwestować później, ale no trzeba wrócić do tego tematu jednak nauki też. Dobra, ale szczerze powiem, że nie było to w ogóle nic. Jednym paluszkiem zahaczyłam się w analizie firmy Dom Development i temat był długi. No i czy bywają w ogóle dobre długi, czy złe? I tutaj oceniam właśnie tą spółkę. Zacznijmy już od mi znanego Wam chyba 100% znanego współczynnika cena do zysku.
Tutaj jest 10,7. Bardzo jestem wdzięczna POK99 Walker za taki ogromny, długi komentarz i w tym komentarzu właśnie pan zwrócił mi uwagę, że nie tylko trzeba patrzeć na współczynnik ceny do zysku, a jeszcze na samą branżę i właśnie tutaj pomyślałam o tym i sprawdziłam, że w branży budowlanej to jest plus minus 14, także spółka Dom Development nie jest droga. Także w ogóle dziękuję Wam za Wasze komentarze i zapisuję ich, dlatego tam jest tyle informacji, które nie mogę przejść od razu, ale czup czup i do przodu, wiecie. W tej kwestii też są różne współczynniki, jakieś procenty, w to już się nie wdaję, tylko chodzi o to, że jak zaczęłam oceniać i patrzeć na to, czy spółka może pokryć ten dług, który ma, jednak może go pokryć i ten dług, on nie jest straszny, jeśli znowu patrzeć na tą branżę, w której jest Dom Development. Jeszcze w raporcie podkreślono w 2024 roku było to, że spółka nie brała nowych kredytów, ale nie śpieszy się z zapłaceniem starych zadłużności, także to jest takie rozsądne, a mają taką wolną politykę finansową, także jak rozumiem, to jest dobrze. To jest takie ciekawe, że to, że ktoś nie śpieszy się z wypłaceniem długu, to jest dobrze, dlatego że znowu patrzymy na spółkę jako na spółkę, a nie na człowieka, że jednak płynność jest ważna. I w tym momencie miałam taki moment zastanawiania się. I teraz Wam opowiem o czym, ale skończmy tutaj. I podsumujmy, że dług w spółce albo w ogóle w biznesie nie jest czymś złym i nie jest jakimś złem, tylko że trzeba na niego uważać. No i już mamy ogarnięty punkt jako cena do zysku i zadłużności firmy. Jesteśmy troszkę do przodu w tym miesiącu, jednak. No ale nie zagłębiałam się w to za dużo. Powiem Wam szczerze, że ta nauka była tylko na początku miesiąca niestety. I wracając do moich przemyśleń, porównania spółki a człowieka. Gdy wybieram spółkę, w którą chcę zainwestować, czasami postrzegam ją jak człowieka, co jest nie do końca dobrze, no bo człowiek zwykle ma jakieś przyzwyczajenie wybierania kogoś w oparciu na swoje jakieś doświadczenie. Nie miałam doświadczenia z wybieraniem spółki i tak troszkę zauważyłam ze sobą, że oceniam spółkę jak człowieka i to nie jest źle, to nie jest dobrze, to jest inaczej i chciałam Wam o tym powiedzieć. Może też takie coś macie. W ogóle, gdy zaczynałam ten kanał, miałam takie przemyślenie, że człowiek jest zainwestowany, dlatego nazywam się Zainwestowana, bo nie chodzi tutaj tylko o pieniądz jako pieniądz i finanse, a chodzi o czas, o swoją pracę, całe wasze życie, wasze relacje. Wszystko się kręci wokół jakichś celów w waszym życiu, w które wy inwestujecie. Wy jesteście sami taką malutką fabryką, która robi swój produkt dla ludzi. Każdy inwestuje w siebie, a czasami fajnie zadać sobie pytanie, czy my jesteśmy tą firmą, w którą można inwestować w ogóle? Czy musimy zmienić tego CEO? <laughs> Ten sposób myślenia, ten sposób podejmowania decyzji. I właśnie to inwestowanie mnie znowu wraca do mnie i do takich przemyśleń nad moją głową, nad moim umysłem, jak ja podejmuję decyzje w osobistym życiu. I jestem ciekawa, czy jesteście ciekawi zobaczyć inne części mojego życia, gdzie zajmuję się z takim inwestowaniem, tak, w swoje życie, tylko że no, to nie finanse, a jakieś inne rzeczy. Odpiszcie, jeśli jesteście ciekawi tego. Jeszcze raz chciałam bardzo podkreślić podziękowania tym ludziom, którzy komentowali moje poprzednie filmiki, dlatego że już jest początek 11 miesiąca w roku, to znaczy, że to jest tak naprawdę, nagrywa się ten filmik w czwartym miesiącu mojego wyzwania, bo trzeci miesiąc był tak szalony, że nie dawałam rady fizycznie nagrać ten filmik i wszystko mi się nie podobało. Także drugi albo trzeci raz już to nagrywam. Jestem Wam bardzo wdzięczna, dlatego że jakby nie Wy, to może tego już filmiku i nie było. Podejrzewam, że inwestowałabym dalej, ale nie byłoby właśnie tej fabuły, tego przemyślenia i tej jakości, dlatego że jak robię dla Was te filmiki, to naprawdę przemyślam wszystko, podbijam wszystko i uczenie się idzie fajnie, nie tylko inwestowania, to znaczy, że nie po prostu inwestuję, a dzięki Wam się rozwijam. Dlatego jestem Wam bardzo wdzięczna. I każdy komentarz był w swój sposób ciekawy, dlatego że ktoś mi bardzo dużo wszystkiego polecił, a zwrócił moją uwagę na coś. Ktoś po prostu powiedział o tym, że inwestuje bardzo stabilnie, z tego powodu, że inwestuje tylko w ETF-y. Bardzo jestem wdzięczna panu Grzegorz Milanowski 6782. Dlaczego? Dlatego, że posłuchałam pana i kupiłam XTB w tym miesiącu. Wiem, że oceniałam Dom Development i wiem, że nawet dobrze wyszedł, ale z drugiej strony, oglądając też Zawód Inwestora, zobaczyłam, w tej chwili jest bardzo fajna cena. Ja sama korzystam też z XTB, <laughs> co w sumie nie jest z żadną analizą finansową. Nie słuchajcie tego, ja już to wiem. <laughs> Tylko że tak stwierdziłam sobie, że słuchajcie, biorę to. Jest dobra cena, biorę to. Także wracając do tego, co było w tym trzecim miesiącu. No to obligacje dziesięcioletnie 500 zł. ETF-y 150 zł. 150 zł XTB. Tylko że XTB Nie sprzedają kawałków swoich akcji, także możesz kupić tylko dwie, trzy, cztery. No to kupiłam dwie i one kosztowali nie 150, to 138, coś takiego. To jest podsumowanie mojego trzeciego miesiąca, dlatego że dokupiłam tutaj jeszcze trzyletnie obligacje na 4000 zł. No i to jest mój portfel na koniec trzeciego miesiąca. W tym portfelu mam na plusie 27,90 zł. To jest bardzo przyjemne. Obligacje trzyletnie wyrosły mi na 37 zł 90 groszy. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jakie są proporcje. Tu jest ciekawa rzecz, o której chciałam powiedzieć. O tej magii liczb, o której mówił Zawód Inwestor i o tej magii chęci do zarabiania pieniędzy, do zbierania pieniędzy jako monetek do gry. Dlatego, że zauważcie, tutaj Wam napisałam, że gdy kupiłam na 5000 zł obligacji, to oni mi zrobili za 5 dni 3,50 zł. A gdy kupowałam obligacje pierwsze 500 zł, oni mi zrobili za cały miesiąc i 5 dni 3,30. Plus minus ta sama liczba, ale różnica jest w cały miesiąc. I właśnie o to chodzi, gdy mówi się o te takie magię liczb. Im więcej masz tych monetek, im więcej tak naprawdę jesteś bliżej do momentu, gdy możesz nie tak dużo pracować i masz więcej czasu dla siebie, dla rodziny i bardzo fajnie zainwestować tą taką młodość, jędrność, pomyślność na to, żeby zbierać kapitał, żeby w przyszłości mieć czas na swoją rodzinę i dzieci i inwestować swój czas już tam, a nie tu. I to jest moim zdaniem takie mądre inwestowanie i zarządzanie swoimi resursami. I znowu wracając, nie tylko pieniędzmi. Także mam nadzieję, że to pyknie. Mam nadzieję, że to dalej będzie u mnie działać. I pamiętajcie, że giełda nie jest straszna. <laughs> Otwierajcie ją dla siebie, zaczynajcie właśnie zagłębiać jej. Ja bym chciała, żeby na moim osiedlu były bardzo zadowoleni, spokojni ludzie, którzy mają czas na swoich dzieci. Chciałabym, żeby w sąsiednim osiedlu tak było i żeby w moim mieście tak było i żeby w sąsiednim moim mieście tak było, dlatego że wtedy ja będę żyć spokojnie i szczęśliwie. Lajkujcie, subskrybujcie, stawcie dzwoneczki i widzimy się w czwartym odcinku. Będę to robić dalej. Dobra, pa pa.